Tak, tą wieżę widzieliście w poprzednim odcinku, a dzisiaj zapraszamy Was na kolejną część, tak więc cześć!
Cześć!
Dzisiaj ruszamy dalej zielonym szlakiem w kierunku, kochanie, co tam dalej mamy?
Źródełko.
No i nie tylko źródełko, a co jeszcze mamy? Przede wszystkim mamy Perłę Zachodu i do Perły Zachodu będziemy zmierzać. Tak jak wam mówiłem, zostawiamy wieżę Krzywoustego za plecami i zmierzamy do Doliny Bobru. Tak więc w dzisiejszym dniu korzystamy z pięknej pogody, typowo wiosennej, cieplutko. Tak więc jak widzicie, rozpięty tylko bluza termiczna, na plecy narzucona, kurtka rozpięta, czapka. Czapka w sumie nawet nie czapka, bo chusta trekkingowa. Idziemy w dół, idziemy w dół do Bobru. I tak jak na wstępie wam wspomnieliśmy, zmierzamy do Perły Zachodu. Perły Zachodu, która została wzniesiona w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku po utworzeniu na rzece Bóbr sztucznego jeziora Modre. Początkowo była tam gospoda, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku należy do P T T K i funkcjonu-, funkcjonuje jako gościniec. Daj łapkę, Milenka. Mamy dosyć strome tutaj zejście, ale nim będziemy schodzić tylko w jedną stronę, już wracać im nie będziemy. Musimy poczekać na mamę.
Bo mama strasznie się tam górze.
Guzdra się strasznie? No tak, guzdra się strasznie. Zaraz będziemy wchodzić do Borowego Jaru i po drodze będziemy mijać różne, różniaste ruiny, pozostałości po starych budynkach. Jednym z tych budynków będzie oczywiście papiernia, ruiny papierni, gdzie kiedyś wytwarzano, jak sama nazwa wskazuje, papier. A teraz mamy okazję podziwiać potężny most kolejowy.
Nad rzeką Bóbr. Kawałek wcześniej, tutaj mamy Bóbr, a kawałek wcześniej do tego e, Bobru wpada rzeka Kamienna. Tak więc tu już mamy połączone dwie rzeki. Tutaj jest o wiele więcej osób, bo to jest ładna, bardzo ładna ścieżka spacerowa, którą mieszkańcy Jeleniej Góry spacerują wolne dni. Idziemy wcięciem terenu w tej chwili i za chwileczkę po drodze powinniśmy mieć źródełko. Cudowne źródełko. Droga fajna, asfaltowa. No i drugi raz w przeciągu kilku miesięcy znajdujemy się znowu nad Bobrem. O, i pociąg jeszcze za naszymi plecami. Tutaj zdecydowanie chłodniej jest, ze względu na to, że nie dochodzi słoneczko. Dużo szybciej, e, dużo krócej ogrzewa tu dolinkę. Druga rzecz, że też od rzeki trochę ciągnie i temperatura tutaj spada. I mamy cudowne źródełko, z którego można czerpać wodę. Park Krajobrazowy Doliny Bobru. Idziemy dalej. Jest legenda o tym źródełku. E, dlaczego też zostało nazwane cudownym. I w przebitkach ją wam opowiem, bo jest dosyć ciekawa. A żeby nic nie poknocić, to po prostu ją wam przeczytam. Więc rozkoszujcie się widokami i słuchajcie opowieści o źródełku.
Tu w średniowieczu według podań odbywały się sądy Boże, na których sądzono rycerzy oraz czarownice. Podobno woda miała również moc wykrywania zdrady małżeńskiej. Inna legenda mówi, że picie wody ze źródełka było próbą na prawdziwość słów pijącego, sprawdzeniem jego prawości i niewinności. Jedna z nich głosi, że zły rycerz, który zamieszkiwał zamczysko, został zmuszony przez sąd kapturowy do wypicia wody ze źródełka w celu udowodnienia swojej niewinności. Gdy rycerz tylko nachylił się i dotknął ustami wody, szybko przewrócił się na ziemię, a ciało jego skurczyło się i poczerniało. Od tego dnia wszyscy zbójcy i krzywoprzysiężcy zaczęli unikać źródełka. Inna legenda mówi, że cudowne źródełko miało udowadniać winę pewnemu rycerzowi z Siedlęcina, który trzy swoje żony jedne po drugiej skrycie otruł.
Malownicza Dolina Bobru.
Przed sądem powiedział, że zabił je, bo zdradziły. To było jego usprawiedliwieniem. Jednak duchy niewiast ukazały się na rozprawie. Wypiły bez szwanku na zdrowiu wodę z cudownego źródełka, a uśmiercać miało ono tych, którzy dopuścili się zdrady małżeńskiej. Rycerz więc stracił życie za kłamstwo i zdrady, których sam się dopuszczał.
Odległość od miejsca, w którym zaparkowaliśmy, do Perły Zachodu to odległość około trzech kilometrów. Czyli w godzinę w jedną stronę powinniśmy przejść, a że ostatnią naszą przygodę zakończyliśmy przy wieży Krzywoustego, to troszeczkę tej odległości nam odeszło. Co tam, Milenka, podoba Ci się?
Tak.
Jak wycieczka?
Super. Ale trochę zimno się zrobiło teraz.
Super. No i zimno, zimno, bo jesteśmy w dolinie, w Borowym Jarze.
Już jest o wiele zimniej niż wcześniej. Wcześniej było ciepło.
Tak jest. A propos jeszcze cudownego źródełka, to powstanie tego źródełka łączone jest często z zamkiem, który był umiejscowiony właśnie na wzgórzu Krzywoustego. Ale są też jeszcze przesłania do tego, że to źródełko miało już znaczenie w okresach pogańskich. No i jesteśmy przy ruinach papierni. Przy ruinach papierni. A wracając do źródełka jeszcze, to <clears throat> w osiemnastym wieku to źródełko było częstym punktem odwiedzin i wtedy też pierwszy raz zagospodarowano to źródełko do takiego wyglądu, jak w tej chwili mamy. Oczywiście po drugiej stronie również jest ścieżka i nią prawdopodobnie będziemy wracać do auta. Jak widzicie, jest malowniczo poprowadzona przy brzegu niemal samego Bobru, nad granitami, <clears throat> nad granitowymi wychodniami. Piękny, piękna okolice. Jestem ciekaw, czy nam starczy baterii na to, żeby ogarnąć to wszystko, bo widoki są tu naprawdę warte tego, żeby to wszystko uwiecznić. Ale film wtedy by trwał tyle, ile trwa wycieczka.
To jest grzybiec metalowy.
Aż się chce spacerować. Tutaj jest zdecydowanie chłodniej i czuć to.
Nawet
Jest na plusie, ale jest w, grani- w okolicach zera, jednego stopnia.
nawet jak sobie Jest takiego małego.
No.
Bóbr już przyjął troszeczkę bardziej taki spokojny charakter. Też się rozlewa. No a jeszcze kawałek do Perły Zachodu. Stąd mamy.
Afery Zachodu.
Fajnie to brzmi. Perły Zachodu.
Mamo, afery Zachodu.
Tak, bardzo ładna nazwa.
No.
No ale jak dojdziemy tam, to wam pokażemy dlaczego, skąd wzięła się właśnie taka nazwa. Bo nie bez powodu została nazwana Perłą Zachodu.
Cichutko, cichutko, cichutko.
A przed nami jedna z wielu jakichś konstrukcji hydrotechnicznych na Bobrze. Jakieś spiętrzenie, jakaś, jakiś wodospad przed nami.
Mhm.
Tam śluzy widać. Jest miejsce, żeby sobie przystanąć, przystanek. A tu mamy drogę na źródełko Hipokrenę.
A to wyżej.
A tu mamy Bóbr i progi. I z tamtej strony ludzie wędrują. I tamtędy będziemy wracać. Dlatego już stąd widzicie naszą drogę powrotną. Dzień dobry.
Lecę. Patrz. Tutaj mam łapkę.
Proszę, moja łapka tutaj też jest. Tutaj następny strumyk. A tam Bóbr na dole. <laughs> Jest stres. Już widzę perłę zachodu. Już chyba widzę. Już chyba widzę. Już chyba jesteśmy niemalże na miejscu.
Hurra!
Hurra! Hurra! A tu się lód robi. Tu się lód robi. Tu musi być już minus.
Tato już. Ja, rzeka.
No, rzeczka. No uważajcie na tej blaszce teraz, żebyście się nie poślizgnęli. No tu lód.
Ale skały potężne nad nami.
Synek.
A z drugiej strony jakieś schody i ludzie tamtędy wędrują. I udało nam się w końcu dojść do Perły Zachodu, która jest przed nami.
Już jest.
I dlaczego się nawet perła zachodu na powiedz?
Zaraz zobaczysz. Wchodzimy najpierw na punkt widokowy,
O.
który robi kolosalne wrażenie.
Nie, no to po czwartej odwieziemy ich na spokojnie, żeby mieli kurtki.
Nie mogę. Mamo, tak.
O, fajne, fajny punkt tutaj.
Budynek, budynek robi olbrzymie wrażenie.
Tamten.
Tak, budynek jest przepiękny.
Ja chcę jeść.
Odnowiony. PerłaZachodu.
Chcę to jeść. Chcę to jeść.
No to trzeba będzie coś popatrzeć.
No powiedz tacie, że...
I dlatego PerłaZachodu.
Wow. Jak ładnie. Wino. Wino. Tak, bo, bo, bo za oknem się już chcę jeść.
I PerłaZachodu zdobyta.
To dlaczego perła? Zachodu? <laughs> Bo jest tu tak pięknie.
Tak. Jest to miejsce wyjątkowe pod wieloma względami. Niespotykane, że tak powiem, nigdzie indziej.
Teraz czekam. Tato.
Tak?
A tam nawet widać kormorana.
No to zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Tylko nie wiem, czy wy, wy będziecie widzieć. Jak nie, to zaraz żona zbliży.
Okej.
Czyli ryb tu jest, skoro kormoran sobie siedzi.
Jest, patrzcie.
O, poczekaj.
Eee, czekajcie.
No. No siedzi sobie kormoran, ale macha strasznie. O, kormoran sobie siedzi. I zostawiamy za plecami Perłę Zachodu, o której już od jakiegoś czasu myśleliśmy, żeby ją odwiedzić, zobaczyć, zobaczyć, co oferuje. Idziemy teraz tym mostkiem, który widzieliśmy z góry.
No widać dno. Nie jest tu głęboko.
To to patrz.
Hmm.
Tam jeszcze jest.
Tak, trasa biegnie do Siedlęcina, ale Siedlęcin to już będzie na inną okazję film.
Jestem już blisko.
Natomiast my idziemy tutaj. Będziemy wracać tą drugą stroną Bobru.
Tato, leci Milenka.
Ostatni rzut na Perłę Zachodu, na Bóbr. Znaczy ostatni rzut dla Was, już jeden z ostatnich. My natomiast musimy jeszcze wrócić z powrotem. Tak więc jeszcze godzinka marszu w drugą stronę nas czeka. Tu dosyć stromo i w końcu jakiś trudniejszy odcinek. Stój, Milenka.
Dobra, nie, to nie trzeba.
O,
Tędy czy tędy? Tędy dwie drogi.
ale skały.
Czekaj, ja muszę sobie zdjąć.
No. I tu kończy się nasza przygoda z Perłą Zachodu, która jest w tle.
Mm. Pięknie wygląda.
Niesamowity mostek, skały granitowe i Bóbr poniżej nas.
Ogólnie polecamy wybrać się tutaj z dziećmi, bo jest bardzo łatwa trasa, mało wymagająca.
Przynajmniej z tamtej strony, bo tutaj już troszeczkę trudniej jest.
Tak, standy. No bo tutaj kawałek tu przy wyjściu jest stromo, trzeba uważać, ale rewelacyjna droga, szlak <laughs> prowadzący.
Tak. Pogoda dzisiaj nam dopisała, więc już tylko co, biegniemy do auta, ale zanim zakończymy i pożegnamy się z wami, to zapraszamy was do subskrypcji naszego kanału.
Wchodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
Dajcie łapkę w górę pod naszym filmem.
Kliknijcie w dzwoneczek.
Tak jest. A my zapraszamy was już za tydzień na kolejny film z łazikantami w roli głównej.
Do zobaczenia!
Pa, pa! Pa, pa, Perło Zachodu, pa, pa!
Pa, pa, Perła Zachodu.
Pa. Pa.
Tato, którą stroną?
Tędy, po schodkach.